Dyżurny komisariat Policji Poczesna?
Dzień dobry, Modlińska Ewelina z tej strony, środa, dozór, znowu komisariat w Olsztynie zamknięty.
Eee, tak, bo nie ma nikogo na, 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 na komisariacie.
Jeszcze raz. Nie słyszę pana, może pan powtórzyć?
Halo? Nie ma nikogo na komisariacie, są na interwencji.
No dobra, no to co zrobić?
A pani na dozór?
Tak.
To niestety, ale to trzeba w innych godzinach przyjść.
No nie, ja przyszłam w tych godzinach, mam napisane na dozorze, że od szóstej do dwudziestej drugiej, więc no to, że y, na komisariacie, nie wiem, za, za, za mało policjantów jest, no to ja nie będę chodziła co godzinę, prawda? Tym bardziej, że jestem z, takiego, z takiego powodu mam dozór, z którego już nie powinna mieć dozoru, bo już jedna sprawa w tym temacie jest zamknięta, ciągnie się druga sprawa w tej samej sprawie, więc ogólnie to jest bezprawne i nielegalne to, co jest robione przez policjantów, więc proszę wybaczyć, ale, ale nie będę co godzinę albo co dwie godziny pukała w komisariat w Olsztynie, sprawdzając, czy ktoś łaskawie jest w środku.
Panią. Naj... Proszę panią, najlepiej zadzwonić do dyżurnego na Poczesnej, czy ktoś będzie. Jak pani będzie chciała się wybrać na, na komisariat, to zadzwonić, że pani chce iść i wtedy dyżurny powie, czy jest.
A wie pan co? To wie pan co, jak, jak policjanci wrócą, to niech sobie sprawdzą na monitoringu, bo akurat tak jestem przed kamerą, która jest w środku do wejścia i niech sobie sprawdzą, oni dobrze mnie znają, Modlińska Ewelina, ogólnie miałam już dzisiaj nie przychodzić, bo to jest bez sensu, bo już nawet zostało zapłacone za to, że was nazwałam jednego z was tłukiem, więc, więc, więc może z tego powodu przychodzę dalej. Więc niech odhaczą, że jestem w Olsztynie, czterdzieści dwa dwieście pięćdziesiąt sześć to jest kod, no bo mamy jeszcze taki na Mazurach, no i po prostu nie róbmy cyrku, więc wie, po to, żeby sobie mi w oczy popatrzyli, że przez moje okulary to akurat nie jest tak aż tak potrzebne. Proszę mnie odhaczyć, że w, o której, którą mamy godzinę. Proszę spojrzeć na zegarek, o której byłam pod komisariatem. Jeżeli nie ma policjantów, bo jest was za mało, to jest wasz problem, nie mój. Ja nie będę co chwilę chodziła. Proszę odhaczyć, że Modlińska Ewelina w środę, nie, dzisiaj jest pierwszego maja, godziny popołudniowe była pod komisariatem. Ta rozmowa jest nagrywana, więc gdyby co, no to ja mam nagranie i mogę za chwilę jeszcze filmik nagrać, że stoję na rynku w Olsztynie.
Nasza, nasza rozmowa też jest nagrywana.
No, jeszcze raz.
Dobrze. Do widzenia.
Do widzenia.
Widziałem się teraz z tym, z Damianem.